Cześć, w kolejnym filmiku z miniaturki już wiecie, co będzie dzisiejszym tematem przewodnim. Będzie to Romet Orion z osiemdziesiątego ósmego roku. Także zaczynamy.
No i bohater dzisiejszego odcinka, czyli Romet Orion z roku osiemdziesiątego ósmego. Stan jego, tak jak widzicie, jest mocno średni, delikatnie mówiąc. Ten rower nie miał Marka łatwego życia, wiadomo jak to młodzieżowo się jeździło na takich rowerach. Pełny gaz cały czas, skoki jakieś tam, e, wiecie, z jakiejś skarpy czy innych tam takich okoliczności przyrody. No nie miał ten rower łatwego życia i co gorsze, również jego przyszłość nie jest wesoła. Poprosił mnie, żeby rzucić na niego okiem, trochę go tam, wiecie, ogarnąć, tak żeby się dało pojechać na ryby albo na grzyby. Czyli generalnie krótkie odcinki i to też niezbyt często. No ale też nie ma oczekiwań, żeby ten rower wyglądał jakoś olśniewająco. No a tak czy owak, wiecie, troszkę go tam ogarnę, żeby nie było wstydu w ogóle wyjechać na jazdę próbną. Orion, jak widzicie, cały jest w pajęczynach, w jakimś tam kurzu. O, ten pedał ładniejszy, ten trochę, ten troszkę gorszy. Jest luz na korbie, tutaj w kole jest luz. Przed nim chyba też, a minimalny. Czyli generalnie wszystko do roboty, ale zaczniemy od pozbycia się tego radzieckiego zapięcia, dlatego że ono tutaj będzie nam przeszkadzać aktualnie w dalszych pracach. Opony wymienimy, wymienimy na nowe chyba. Chociaż może jakby je napompował, to jeszcze by dały radę. Ale nie są takie za specjalne, są już popękane. Myślę, że do lasu to nie jest najlepszy pomysł. Ten rower stał ostatnie dziesięć lat w ogóle nie ruszany, także widzicie, to jest kupa błota i syfu. No ale nic, bierzemy się do dzieła. No i dobra, zapinka rozpięta, także sobie ją odłożę, żeby nie przeszkadzała. Nie nagrywałem, jak ją otwieram, nie jest to trudne, ale też nie będę robił takiego instruktażu, bo nigdy nie wiadomo, kto ten filmik jeszcze obejrzy. Wiem, że tutaj moi widzowie to porządni ludzie i raczej nie parają się kradzieżami rowerów, ale no być może, że ktoś tutaj inny przypadkowo trafi, więc nie będziemy kusić losu. Ta zapinka tutaj nie będzie w sumie do niczego potrzebna, bo chyba poza złomiarzami to raczej nikt się na ten rower nie połaszczy. No ale niech będzie w komplecie, wiecie, fajnie wygląda, jest taka stylóweczka elegancka, także myślę, że, że warto ją zachować, tym bardziej, że jest jeszcze całkiem niezła.
No i dobra, słuchajcie, coś tam ponagrywałem, jak robiłem przy tym rowerze, ale stwierdziłem, że nie będę tego publikował, bo pół godziny narzekania to nikomu nie jest potrzebne. Generalnie wszystko dosyć mocno zużyte, także nie ma się tam co rozwodzić. Jest na chodzie, pokażę Wam, jak to wyszło. Orion po takim małym odświeżeniu prezentuje się w ten sposób. Słuchajcie, zmieniłem oświetlenie na, na takie LEDowe, bo tamta oryginalna lampka była rozbita, a ponieważ ten egzemplarz już nie będzie nigdy uczestniczył w żadnych jakichś pokazach, ani zlotach, ani tak dalej, więc jest to w zupełności wystarczające. Przednia tak samo LEDowa, wiecie, tam jak będzie gdzieś Marek sobie wracał z ryb wieczorem, to będzie mógł zapalić. Opony założyłem w rozmiarze czterdzieści siedem na pięćset pięćdziesiąt dziewięć, czyli teoretycznie tak jak było oryginalnie, czyli dwadzieścia sześć na jeden siedemdziesiąt pięć, ale nie zauważyłem, jak zamawiałem, że tutaj jest jeszcze ta dwójeczka na końcu, widzicie, dwadzieścia sześć na jeden siedemdziesiąt pięć na dwa. I to oznacza, że ta opona jest grubsza i wyższa niż mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka, tak po tych rozmiarach. I faktycznie tak jest. Musiałem zdjąć e, dynamo, bo po prostu nawet nie włączone ocierało już o oponę, a nie chciałem tego wyginać, bo to by się urwały te spawy i, i tyle by z tego było. Natomiast na tych grubych oponach Orion wygląda całkiem fajnie. No i jeszcze jednym minusem zastosowania tych dużych opon jest to, że nóżka stała się zbyt krótka i po prostu tak najlepiej jak on sobie stoi teraz w jakimś takim dołku, wtedy stoi stabilnie, bo na płaskim jest bardzo nachylony. Później gdzieś tam pokażę to jeszcze może, jak pojadę na jakiś chodnik taki równy. W takim położeniu, jak widzicie, siodełko jest już maksymalnie wyciągnięte, kierownica również. Także jest to rowerek no, raczej mały, po prostu można powiedzieć taki młodzieżowy. Raczej tam myślę do wzrostu tam sto sześćdziesiąt, może sto siedemdziesiąt centymetrów. No ja mam metr osiemdziesiąt, ta kierownica jest dla mnie już nieco za, za nisko i za blisko po prostu, tak, no nie jedzie się komfortowo, przynajmniej jeżeli chodzi o pozycję. Rower ogólnie toczy się całkiem nieźle, powiem Wam, na tych oponach, one są na cztery i pół atmosfery pompowane. Jedzie naprawdę całkiem przyjemnie. Opona gruba z takim, tutaj ma po bokach bardziej ten taki terenowy, terenowy bieżnik. Teraz go przetestowałem na takim żwirze tutaj i, i sobie całkiem nieźle to radzi, także myślę, że można takie rzeczy stosować jak najbardziej. Ogólnie to ogumienie to potroiło chyba wartość tego roweru, bo opony po czterdzieści złotych, no to wiecie, to już nie jest, nie jest mało przy, przy, przy tych kwotach, jakie prezentuje ten rower.
No słuchajcie, wiadukt testowy, dawno tutaj nas nie było. Bez problemu z nogi podjechał. Nawet się bardzo nie zmęczyłem, także myślę, że test zaliczony. I cóż, jedziemy dalej się przejechać, coś tam jeszcze nagramy o nim może. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie. Tego tak nie widać, wiecie, w telefonie, ale ta przednia opona taka gruba, naprawdę fajnie to, fajnie to wygląda, jak się tak patrzy jadąc. No zobaczcie na to, ile mirabelki. Kiedy ostatnio jedliście mirabelkę? No, za dużo nie zostało, ale i tak spróbuję. O, ta wygląda całkiem nieźle. Wasze zdrowie. Mm, pyszna jest. Kurczę, jeszcze jedną sobie zjem. No, tak właśnie bardzo krzywo stoi na tej nóżce teraz, właśnie z uwagi na to, że są nieco wyższe opony. To tak w telefonie tak tego nie widać, jak to jest, jak to jest źle. Chociaż stoi, to jak się nie przewraca, to jest ok. Dobra, słuchajcie, pierwsze kilometry jazdy testowej już za mną, więc podzielę się takimi swoimi obserwacjami. Powiem Wam, że Orion jeździ lepiej chyba niż wygląda. Owszem, jest troszkę może dla mnie za mały, aczkolwiek idzie, idzie na tym jechać, da się wytrzymać. W sumie na Pelikanie się jeździło jakiś czas temu, więc Orion tym bardziej nie, nie jest problemem. Słuchajcie, toczy się, toczy się lekko. Z takich pierwszych awarii, które tutaj właśnie teraz wystąpiły, to poluzowała się ta przednia lampka. To się już zaraz dokręci. Mam wrażenie, że jest minimalny luz na klinie, ale to też się poprawi. W zasadzie miałem wyjechać tylko tak, wiecie, w koło domu, zobaczyć, czy to chodzi, ale a już sobie jeżdżę jakiś czas i jest naprawdę bardzo przyjemnie, także to chyba najlepiej świadczy o tym, o tym sprzęcie. I to nie tylko dlatego, że w myśl zasady e, lepiej słabo jechać niż iść, tylko naprawdę, naprawdę jest bardzo przyjemnie. A po słońcu to nic nie będzie widać. Dobra, e, to będzie głos z tego, a najwyżej się jakiś tam obraz dołoży. No, słuchajcie, Orion nigdy nie był rowerem jakoś specjalnie popularnym, ani jakoś tak pożądanym według mnie w, przez młodzież. Bo, ale żeby zrozumieć, czemu tak było, no musimy się trochę cofnąć w czasie.
W zasadzie do początków, jak rowery stały się produkowane seryjnie. Wiadomo, na początku po prostu był rower, później wprowadzono damkę, więc już wtedy rozróżniało się rower męski i damkę. No i odpowiednio dla dzieci i młodzieży były takie zwykłe rowery robione po prostu w mniejszej skali, na mniejszych kołach. I właśnie takim rowerem jest Orion. W momencie, gdy dużą popularnością zaczęły się cieszyć wszelkiego rodzaju rowery składane, typu tam właśnie no najpierw Karat czy jakiś Flaming, a później no to już wiadomo Wigry i Jubilat, no to tego typu rowery przestały mieć rację bytu, bo nikt tego nie chciał. Słuchajcie, jeżeli jeździło się jakimś Wigry czy innym Pelikanem, to człowiek marzył o rowerze na dużych kołach, ale koniecznie z przerzutką, najlepiej kolarką albo jakimś takim turystykiem, wiecie, jak, jak Wagant, jak Mistral, czy jakiś tam inny Orkan. A taki, a taki zwykły, zwykły Orion to był po prostu rower dla starego dziada, tylko w troszkę mniejszej skali. Nie znam nikogo i nie znałem, kto w wieku tam, nie wiem, jedenastu czy trzynastu lat chciałby wyglądać jak stary dziad z torbami i jeździć takim rowerem dla starego dziada, także myślę, że to też jest przyczyna małej popularności tych sprzętów. Tym bardziej właśnie egzemplarz na przykład z tego rocznika, bo takie rowery były produkowane już wcześniej jeszcze przez Z Z R tego typu, ale one były dużo ładniejsze, miały ładniejsze siodełka, fajniejsze lakiery, wiecie, tam jakieś osłony łańcucha. To wszystko było po prostu ładne. Ten Orkan, no sami widzicie, jak on wygląda. No, nie jest to nic zachwycającego. Nawet powiem, że takie jeszcze egzemplarze z początku lat dziewięćdziesiątych, bo widziałem w internecie zdjęcia czy tam filmiki z takimi sprzętami, nawet bardziej mi się podobały jakieś takie dwubarwne malowanie, te, te nowocześniejsze błotniki, jakoś to troszkę lepiej wyglądało, chociaż też nie powiedziałbym, że to było coś, o czym by człowiek marzył. Także większy szacunek dla tych, którzy kupują takie, takie rowery, restaurują je i jeszcze potem nimi jeżdżą, no bo jest to już naprawdę jakiś tam wyjątek. Każdy taki mniej obeznany człowiek marzy o Wigry albo o Jubilacie, a o takim Orionie praktycznie mało kto słyszał. No i dobra, moi drodzy, ja się z wami żegnam. W dzisiejszym odcinku to wszystko i do zobaczenia w kolejnych produkcjach. Cześć.
A, słuchajcie, tej rdzy no nie udało się doczyścić, to są już niestety zbyt głębokie wżery. E, zabezpieczyłem to tylko po prostu lakierem bezbarwnym, żeby to dalej nie, nie korodowało. Nie chciałem tego malować jakąś srebrzanką, robić takiej popeliny, wiecie, no nie jest nowy. Nowy nie będzie, a ma jeździć tylko na, na grzyby albo na ryby, więc no po prostu nie ma, nie ma potrzeby bardziej tego, że tak powiem, czyścić i bardziej tego robić. No. Tutaj nie wiem jeszcze, czy to widać, ale ta, ta wiecie, ta, ta tylna część ramy, ona tak idzie lekko, lekko do góry. No tak w telefonie to tego nie widać, ale musicie mi uwierzyć, że tak jest na słowo.
No, chciałoby się powiedzieć Krzychu kadetem teraz. Świetny jest. No i ładnie chodzi.